Witajcie. Za mną jedna z dwóch październikowych sesji plenarnych. Jeśli śledziliście moje social media, to widzieliście, że sporo się działo w Strasburgu. Ale po kolei. Zabrałem głos w debacie dotyczącej sytuacji Romów, gdzie mówiłem między innymi o naszym Śląsku. Bo nasz Heimat to wyjątkowe miejsce. Miejsce, w którym przez lata przedstawiciele różnych narodowości, Ślązacy, Polacy, Niemcy, Czesi, Żydzi, Romowie, żyli ze sobą w zgodzie. Przypominałem także o naszej śląskiej sprawie, czyli o konieczności uznania prawnego naszego języka. A jeśli mówimy już o nieszanowaniu praw obywatelskich, to zabrałem głos w debacie dotyczącej oczywiście Węgier. Ani jednego euro dla Orbana. Czas wojny wymaga jasnych decyzji i świadomości. Każdy polityk musi się orientować, gdzie jest wróg i gdzie są jego sojusznicy. Niewątpliwie jeden przyjaciół Putina rządzi w Budapeszcie. Apelowałem do europosłów Zjednoczonej Prawicy o odcięcie się od Orbana. Ten węgierski polityk sprał swoim obywatelom mózgi tak, że połowa jego zwolenników wierzy, że wojnie winne są U S A i NATO. Co więcej, nawołuje on dziś do znoszenia sankcji i przez całe lata uzależniał swój kraj energetycznie od Rosji. Tematu energetyki również nie mogło zabraknąć na tej sesji. Właśnie tej sprawie było poświęcone nadzwyczajne spotkanie w Komisji Przemysłu i Energii. Komisarz Kadri Simson streściła plany Komisji Europejskiej, które mają poprawić sytuację na rynku surowców. Czas na kolejne decyzje. Czas na decyzję również o wstąpieniu Bułgarii i Rumunii do strefy Schengen. Zarówno Parlament Europejski, jak i Komisja Europejska są na tak, w przeciwieństwie do przywódców państw członkowskich. Odwagi Europo. Decyzja zapadnie w grudniu. Na koniec sesji wziąłem udział w posiedzeniu Komisji do spraw Pegasusa. Przesłuchiwaliśmy europosłów z Grecji i Hiszpanii, którzy byli nielegalnie inwigilowani. Niezależnie od tego, gdzie dochodzi do tego typu skandali, europejskie instytucje muszą się nimi zajmować. Jak sami widzicie, to nieprawda, co mówią w T V P, że Unia zajmuje się tylko Polską i Węgrami. Niemniej łamanie prawa w Polsce również zostało podniesione na intergrupie do spraw mniejszości. Może słyszeliście, że jakiś czas temu w Sejmie mocno obcięli środki na naukę języka niemieckiego. Konkretne prawa dla mniejszości wynikają bezpośrednio z konstytucji i z prawa europejskiego. Muszą być one respektowane. Na koniec dobra informacja dla każdego z nas. Przegłosowaliśmy wreszcie jednolitą ładowarkę do przenośnych urządzeń elektronicznych. Chodzi o smartfony, tablety czy też elektroniczne zegarki.
A co w weekend? W sobotę wezmę udział w kongresie Prawo, Europa, Sprawiedliwość. Będziemy dyskutować o tym, jak bronić praworządności w Unii przed prawicą i populizmem. O tym, jak zaangażować obywateli w tę walkę. My to już przerobiliśmy i wiemy, że kiedy tyle praw podstawowych jest łamanych, trudno o utrzymanie motywacji do działania, do walki o zmianę. Ale musimy dawać przykład, szukać sposobów na angażowanie obywateli, bo mamy o co walczyć. Wydarzenie zakończy się podpisaniem deklaracji na rzecz, na rzecz Europy praworządnej przez liderów polskiej i europejskiej lewicy. W niedzielę z kolei wystawa Van Gogha. Po wielkim sukcesie na świecie w Los Angeles, Nowym Jorku, Toronto, Las Vegas, Berlinie i Paryżu projekt zawitał do Polski, na Śląsk, do galerii Szyb Wilson na moim ukochanym Nikiszu. Muszę to zobaczyć. Takie nowatorskie wydarzenia zmieniające wyobrażenia o tradycyjnym zwiedzaniu muzeów doskonale wpisują się w przygotowania do tytułu Europejskiej Stolicy Kultury dla metropolii, o czym zresztą będę miał okazję porozmawiać z organizatorami. A być może spotkamy się jeszcze w innym miejscu, bo praca w regionie to przecież świętość. Wszystkiego dobrego i udanego weekendu.